Cześć wszystkim! Dzisiaj poruszę temat bliski memu sercu, w przenośni i dosłownie, czyli temat związków mieszanych. I tak, oczywiście związek, w którym ja jestem, nie jest jakiś wybitnie egzotyczny i interesujący, jak zapewne związki innych par, które wiążą się z osobą z bardzo odległej kultury, ale wydaje mi się, że są pewne aspekty, przez które przechodzi większość par mieszanych, dlatego postaram się przybliżyć plusy, minusy, a także wyzwania życia z drugą połówką z innego kraju. Słowem wstępu. Ja jestem Polką, a mój chłopak jest Łotyszem. Jesteśmy razem od ponad 5 lat i aktualnie mieszkamy w Rydze na Łotwie. Początek naszego związku odbywał się na odległość, ponieważ ja wtedy mieszkałam w Dublinie w Irlandii, a Nauris na Łotwie. Po kilku miesiącach zdecydowaliśmy, że związek na odległość nie jest łatwy, więc ja przeprowadziłam się na Łotwę. I dopiero to był moment, w którym poczułam, że jestem w związku mieszanym. Przejdźmy więc do mojej listy i zacznę od plusów. Plus numer 1. Dla mnie jedną z największych zalet bycia w związku z osobą z innego kraju jest poznanie innej kultury na totalnie nowym poziomie. Bo oczywiście możesz się uczyć w szkole o innych krajach, o tradycjach, o obrzędach, jakie w nich panują, ale kiedy twój partner lub partnerka pochodzi z innego państwa, to wtedy poznajesz te różnice kulturowe nie tylko na papierze, ale przede wszystkim masz okazję dosłownie się w nich zatopić. Dopiero kiedy zaczęłam spotykać się z Naurisem i kiedy poznałam jego rodzinę, to moja dotychczasowa znajomość kultury łotewskiej została bardzo zweryfikowana. Okazało się, że Łotysze, wbrew swojej chłodnej na pierwszy rzut oka mentalności, to bardzo cierpliwi i otwarci ludzie. Zaskoczyło mnie również, że Łotysze są bardzo bezpośredni, o czym przekonałam się na własnej skórze jakoś na początku bliższej znajomości z moim chłopakiem. Pamiętam, że dopiero zaczęliśmy się spotykać, ja przyleciałam wtedy do Rygi z Dublina na kilka dni, poszliśmy świętować moje urodziny do restauracji. I po skończonym posiłku mój chłopak bez żadnych ogródek oznajmił mi, że mam coś w zębach. Ja oczywiście spaliłam buraka, pobiegłam do toalety, żeby się ogarnąć, ale do tej pory pamiętam, że zrobiło mi się jakoś tak na maksa głupio, bo po prostu nie byłam przyzwyczajona do takiej bezpośredniości. Nie wiem, może po prostu jestem dziwna, ale mi jest zawsze głupio zwracać ludziom uwagę w takich sytuacjach, mówić im, że mają coś w zębach albo że są brudni na twarzy i chyba po prostu czekam, aż sami spojrzą w lustro. No ale wracając do tematu. Będąc w związku z kimś z innego kraju, zauważysz, że rzeczy, które dla ciebie były oczywistością, dla twojego partnera już takie być nie muszą. Bo są różne tradycje, różne sposoby wychowania, prowadzenia domu, czy nawet podejścia do życia. I dla mnie właśnie te różnice kulturowe, które mogę poznawać codziennie, są fascynujące. Bo prawda jest taka, że uczę się czegoś nowego każdego dnia, nawet teraz, po 5 latach.
No i właśnie to nas doprowadziło do kolejnej zalety takiego związku, czyli uczenia się tolerancji i kompromisów. Jeżeli jesteś w związku z osobą z innego kraju, to, jak już wcześniej wyjaśniłam, bardzo często oznacza to wkroczenie do nowego kosmosu kulturowego, w którym nie zawsze wszystko Ci się podoba. I to jest absolutnie normalne, bo przecież to, że jesteś z osobą z innego kraju, wcale nie oznacza, że porzucasz swoje przekonania i tradycje i że w 100% adaptujesz tę kulturę swojego partnera albo partnerki. No i właśnie tak jest u nas. Mój chłopak jest, powiedzmy, umiarkowanie rodzinną osobą, ale jego rodzina jest już bardzo łotewska pod tym względem, czyli jest bardzo rodzinna. Oni uwielbiają spędzać wspólnie czas. Za każdym razem, kiedy my wpadamy do nich z wizytą, przez całe 2 dni, kiedy jedziemy na weekend, jesteśmy otoczeni jego krewnymi, którzy po prostu nie odstępują nas na krok. O ile dla mojego chłopaka takie zachowanie jest całkowicie normalne, to dla mnie już nie. I po prostu brak czasu dla siebie, czy chociażby miejsca, w którym mogłabym odsapnąć, takie spędy rodzinne, bo czasami jest to nawet 20 osób, kompletnie wysysają ze mnie wszystkie siły. Wiedząc o tym, mój chłopak nie ciągnie mnie ze sobą do swojej rodziny za każdym razem, a ja zawsze mu towarzyszę, kiedy ktoś z jego bliskich ma urodziny. Działa to też w drugą stronę. Kiedy odwiedzamy moich rodziców, ja nie wymagam od niego, żeby siedział z nimi przez cały czas, bo i tak nie są w stanie się porozumieć. U nas na szczęście takich kompromisów jest niewiele, ale znam osoby, znam pary, które opracowały całe systemy dotyczące różnic kulturowych albo tradycji, albo zwyczajów, na przykład w obchodzeniu świąt Bożego Narodzenia albo innych ważnych wydarzeń. Okej. Kolejnym plusem, jaki znalazłam, jest zyskanie nowego, całkowicie świeżego spojrzenia na swój kraj i na swoją kulturę. I to jest podpunkt, który z jednej strony jest fajny, ale z drugiej strony może doprowadzić do zgrzytów. Doszłam jednak do wniosku, że widzę w nim więcej pozytywnych stron, dlatego wylądował w zestawieniu na plus. A teraz o tym myślę, to jest naprawdę fajny podpunkt, bo pokazuje mi, ile małych tradycji, zwyczajów jest za mnie praktycznie niedostrzegalnych, a które mój chłopak pomaga mi odkryć na nowo. I na przykład pyta się mnie, dlaczego w Polsce tak wiele imion jest zdrabnianych lub spieszczanych do poziomu... Spieszczanych? Spieszczanych. Do poziomu, w którym nawet nie przypominają swojej pełnej wersji. Dla mnie to oczywiście było normalne i nigdy nawet nie zastanawiałam się, z czego to wynika. A on do tej pory nie potrafi przeboleć, jak z imienia Katarzyna mogło powstać imię Kasia, albo jak z imienia Małgorzata mogło powstać imię Gosia. No i ja mu wtedy mówię, że dla mnie to jest mega dziwne, że Łotysze tworzą swoje własne wersje zagranicznych imion albo je zmieniają, żeby pasowały do łotewskich standardów.
Zainteresowanych, którzy chcą wiedzieć, o czym mowa, odsyłam do wcześniejszego odcinka, w którym ten temat został poruszony przeze mnie bardziej szczegółowo. Ale wracając do tematu. Innym razem Nauris pytał się mnie, czy w Polsce panuje jakaś specjalna moda dla mężczyzn na to, żeby mieli brodę, ale golili wąsy. I ja tego wcześniej nie zauważałam, a kiedy on mi o tym powiedział, to na okrągło widzę facetów z brodą, ale bez wąsów. Albo jeszcze innym razem mi wytknął, że w Polsce to się je aż do przejedzenia. I w sumie gdzieś w tym jest ziarno prawdy, może nawet więcej niż ziarno. Bo podczas gdy ja i wielu moich znajomych zostaliśmy wychowani w tak, że musieliśmy zjeść wszystko z talerza, bo szkoda, bo się zmarnuje, to on zje tyle, żeby być syty i nie będzie w siebie wmuszał jedzenia na siłę. Nie wiem, jak jest teraz, wierzę, że dużo się zmieniło w tym temacie, ale faktycznie kiedy ja byłam mała, to panowało jakieś dziwne przekonanie, że nie powinno się zostawiać jedzenia. A jeżeli już, to dostawało się przyzwolenie na zostawienie ziemniaczków, ale mięsko musiało być zjedzone. No i prawda jest taka, że ja do tej pory, kiedy jem i czuję się najedzona, a na talerzu wciąż jest jedzenie, słyszę jakiś głosik w mojej głowie. No zjedz do końca, nie marnuj jedzenia, no tylko kilka gryzków. No a ja wtedy na przekór temu głosikowi odstawiam talerz. Ale dobra, czas na kolejny plus, bo jeszcze trochę i nigdy nie skończę. Kolejnym plusem związku mieszanego jest to, że codziennie możesz ćwiczyć język obcy. Oczywiście tylko w sytuacji, kiedy twój partner lub partnerka nie mówią w twoim języku ojczystym. Z Naurisem porozumiewamy się w języku angielskim. I mimo że uważam, że biegle posługuję się tym językiem i posługiwałam się angielskim językiem biegle jeszcze zanim zostaliśmy parą, to ciągle uczę się czegoś nowego. Tym bardziej, że angielski Naurisa jest na wyższym poziomie niż mój. Nawet jeśli dla nas obu to nie jest pierwszy język, to uważam, że taka codzienna praktyka jest świetnym sposobem na ciągłe ulepszanie swojego słownika, poszerzanie zasobu słownictwa, a dla tych, którzy wstydzą się mówić w innym języku, bycie w związku z osobą z innego kraju jest też świetną motywacją do przełamania lodów. Ja sama znam kilka par, które bardzo się podszkoliły w języku angielskim albo w innym języku, odkąd mają partnera z innego kraju. No i tak, żeby nie było, że związek mieszany to tylko jednorożce, tęcza i same pozytywy, to teraz przejdę do jego ciemniejszych stron. I zacznę od chyba największego w mojej opinii minusa, czyli od bariery albo barier językowych. Bo takich barier może być sporo i mogą się one pojawiać w najmniej oczekiwanym momencie. Mimo tego, że oboje z Naurisem posługujemy się biegle językiem angielskim, to są nadal sytuacje, kiedy taka bariera się pojawia. I mi najczęściej zdarza się to w momencie jakiejś sprzeczki, kiedy po prostu Zapominam języka w gębie i nie jestem w stanie się wysłowić. W emocjach nie jestem w stanie ubrać w słowa treści, którą chciałabym mu przekazać. I w takich chwilach bardzo żałuję, że nie mówimy w moim ojczystym języku, bo wydaje mi się, że o wiele łatwiej byłoby rozwiązać ten konflikt. Zaobserwowałam też, że właśnie w stanach większego rozemocjonowania i podkręcania tempa mowy mój język angielski się po prostu poddaje. A kolejną sytuacją, w której pojawiają się u nas bariery językowe, są spotkania z rodziną, czy z moją, czy z jego. Ja nie znam języka łotewskiego na tyle, żeby się w miarę swobodnie komunikować z jego rodziną, a on nie zna polskiego, no więc też nie jest w stanie pogadać z moją rodziną. A może dlatego też te spotkania rodzinne są małą torturą zarówno dla niego, jak i dla mnie. I po raz kolejny bariera językowa pojawia się podczas spotkań ze znajomymi. Na szczęście młodzi Łotysze zazwyczaj znają język angielski biegle, albo przynajmniej na dobrym poziomie, ale zdarza się, że przebywamy w gronie znajomych Naurisa, a oni ni stąd, ni zowąd nagle przechodzą na łotewski, a ja po prostu czuję się wykluczona z rozmowy. I słuchajcie, ja rozumiem, że pewne rzeczy łatwiej wytłumaczyć w języku ojczystym, bo ja sama czasami tak robię, ale nie zmienia to faktu, że te bariery językowe pewnych rzeczy nie ułatwiają. Kolejną ciemną stroną związku z osobą z innego kraju bez wątpienia jest brak zrozumienia dla pewnych sytuacji, bo żartów, albo nawiązań do przeszłości, czy śmiesznych memów, bo one są śmieszne tylko dla jednej strony i absolutnie nie da się ich przetłumaczyć. Ja nie zliczę, ile razy przyglądałam sobie Make Life Harder na Instagramie i zaśmiałam się, a kiedy Nauris spytał się mnie, co w tym jest takiego śmiesznego, to ja nie mogłam mu tego wytłumaczyć. A kiedy już próbowałam, to zazwyczaj musiałam najpierw odnieść się do jakichś wydarzeń z przeszłości albo do bieżących wydarzeń politycznych w Polsce, żeby nakreślić tło. I dopiero później mogłam przejść do tłumaczenia konkretnego żartu. A później i tak okazywało się, że ta droga przez mękę była totalnie bezcelowa, bo dla niego to w ogóle nie było śmieszne. A dla mnie było bardzo śmieszne. I no, pewnie można się pośmiać z niektórych memów, na przykład tych dotyczących życia po trzydziestce, bo one są teraz dla nas bardzo na czasie. Ale niektóre tematy będą śmieszne jedynie dla osób wychowanych w Polsce, na przykład w latach 90. i to się nigdy nie zmieni. Bez względu na to, ile razy próbowałabym mu wytłumaczyć jakieś żarty, to później <laughs> zawsze muszę mu tłumaczyć, dlaczego to jest dla mnie śmieszne. Także no ręce opadają. No to jest na maksa frustrujące i uważam, że to jest spory minus związków mieszanych, bo w takich chwilach dociera do ciebie, że no nie da się wspólnie przeżywać wszystkiego. Okej, kolejnym minusem jest to, że kiedy jesteś w związku z osobą z innego kraju, uświadamiasz sobie, że ktoś, przynajmniej jedna osoba, zawsze będzie mieszkała w obcym państwie. I pół biedy, kiedy ta osoba nie ma z tym problemu, a gorzej, kiedy nikt nie chce się przeprowadzić. U nas akurat nie ma problemu, bo ja lubię mieszkać za granicą. Do tej pory mieszkałam w kilku państwach i naprawdę lubię to. Odpowiada mi, że Polskę odwiedzam sporadycznie. Jakoś wydaje mi się, że wtedy o wiele bardziej ją doceniam.
No gorzej, kiedy nikt nie chce się ugiąć i powstaje problem. No i bo co wtedy? Rzut monetą? Co? Papier, kamień, nożyce? Pół roku tu, pół roku tam. Jakoś trzeba to rozwiązać. Ale życie ze świadomością, że ktoś bliski twojemu sercu żyje w ciągłej tęsknocie za bliskimi, no to jest ciężki temat i serio, ja gratuluję wszystkim tym parom, które znalazły złoty środek. Okej, ostatni minus. Ostatnim minusem, jaki znalazłam, są różnice kulturowe, czyli wracamy do początku. Jak widać, różnice kulturowe mogą być plusem i mogą być minusem. I opowiadając o związku Polki z Łotyszem, muszę przyznać, że różnice kulturowe są u nas niewielkie, aczkolwiek mimo to zdarza się, że lecą iskry w pewnych kwestiach. I właśnie sztuką jest nauczenie się tolerowania tych różnic albo znalezienie kompromisów, bo jeżeli pewnych rzeczy się nie wypracuje, to stają się one nie do przeskoczenia. Różnice związane z religią. Ile związków się przez nie rozpadło. Albo różnice dotyczące wychowania dzieci w innych kulturach, tak samo. Albo, co jeszcze, różnice dotyczące zarabiania i wydawania pieniędzy, albo oszczędzania. Takich przykładów naprawdę może być całe mnóstwo. I prawda jest taka, że niektóre pary te różnice przepracowują, im się udaje, a inne już nie. Po prostu taki jest chyba urok związków mieszanych. Uff, dobra, zrobiło się trochę ciężko po tych negatywach, ale to już wszystkie. A ja powiem, że w swoim otoczeniu mam wielu znajomych w związkach mieszanych, na przykład Polska-Łotwa, tak jak u mnie, Łotwa-Hiszpania, Polska-Stany Zjednoczone, Polska-Grecja, Polska-Irlandia, Indonezja, Rumunia. I na pewno ty też znasz przynajmniej jedną osobę, która w takim związku jest. I zauważ, że ci wszyscy ludzie żyją ze sobą i oni są ze sobą szczęśliwi i wspólnie odkrywają świat i dzielą się tym, co najlepsze z ich kultur. Jeszcze chciałam zaznaczyć, że mimo tego, że na swojej dzisiejszej liście zawarłam 4 plusy i 4 minusy, to wcale nie oznacza to, że one się równoważą. Ja uważam, że pozytywne strony związków mieszanych przeważają te negatywne. No i okej, to by było na tyle dzisiaj. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.